Współpracy. Chcę Państwu powiedzieć, że w naszym okręgu mamy dwadzieścia trzy oddziały rejonowe. Bardzo trudno mnie jest uczestniczyć w posiedzeniach zarządów we wszystkich oddziałach rejonowych, ale zawsze mam ogromną satysfakcję, kiedy mogę brać udział w tych posiedzeniach zarządu, gdzie materiały są dobrze przygotowane, zgodnie z ustaleniami statutu i naszej instrukcji organizacyjnej, gdzie dyskusja jest merytoryczna, gdzie mocną reprezentację państwa w składzie naszego zarządu oddziału okręgowego, bo dwóch przedstawicieli. Do y, sprawozdania z tej działalności prezydium, którą pan przewodniczący składał, pozytywnie odnosi się także, także Rejonowa Komisja Rewizyjna, która w swoim dokumentach nam przekazanych podkreśla pozytywną działalność tutejszego oddziału rejonowego i jego kół, a wyniki przeprowadzonej kontroli przez Okręgową Komisję Rewizyjną w atmosferze, jak pan podkreśla, o co bardzo staram się, by zawsze towarzyszyła naszej wspólnej pracy, atmosferze koleżeńskiej, wzajemnego zrozumienia się, doradztwa, a nie totalnej krytyki, ocena działalności państwa była oceną pozytywną. Ja pozwoliłem sobie przed dzisiejszym spotkaniem z państwem spojrzeć na plan pracy Zarządu Oddziału Rejonowego na rok dwa tysiące piętnasty. To, co przedstawiał pan przewodniczący w swoim sprawozdaniu dzisiejszym, jest także pełnym potwierdzeniem, że te zadania, które przyjęte były w planie pracy roku dwa tysiące piętnastego, zostały, czy też są w pełni realizowane. Państwo macie także ogromny sukces w tym, że udało się nie tylko powołać, ale i uruchomić działalność komisji czy problemowych, czy też zespołów tematycznych. A działalność zespołu medialnego jest chyba na zewnątrz najbardziej widoczna. Jest to troska pana wiceprzewodniczącego, by wszystkie ważniejsze wydarzenia, które towarzyszą pracy związkowej i osobistemu życiu niektórych jego członków, miały swoją, swoją dokumentację. Mogę zatem stwierdzić z całą odpowiedzialnością, że współpraca Zarządu Oddziału Okręgowego i Zarządu Głównego naszego związku dobrze układa się z pracą związkową, którą Państwo prowadzą w swojej organizacji.
Ale są pewne zjawiska, o których także chcę się z Państwem podzielić i szukać odpowiedzi wspólnej na kilka nasuwających się mi pytań. Prowadzicie Państwo działalność, którą, jak mówię, zasługuje na szczególne uznanie. To są i komisje problemowe, i zespoły problemowe, i festyny, i spotkania, wystawy, jubileusze kół, które organizujecie. A nie można zatrzymać w naszej, waszej organizacji spadku liczby członków i tych, którzy są członkami, bo za takich się uważają, a nie płacą składek członkowskich. Gdzie leżą przyczyny tego rodzaju sytuacji, w której w ciągu jednego roku stan członków w oddziale rejonowym Targówek zmniejszył się o dwieście osób? Że postępuje spadek liczby członków, które Państwo przewidujecie w roku dwa tysiące szesnastym. I tutaj marki bardzo ratują tą sytuację tutejszego oddziału, ale to przy tym spadku liczby członków, który nastąpił i który przewidujecie dalszy w roku dwa tysiące szesnastym, nie wyrówna tego ubytku, który był przed rokiem czy przed dwoma laty. Jest to, jest to troszkę niepokojące zjawisko, które nie przenoszę tylko na oddział rejonowy w Targówku, ale na całą naszą związkową organizację w Polsce.
Są ludzie konsumpcyjni.
Przypuszczam, są różnorodne przyczyny w każdym kole, oddziale rejonowym, okręgu, że ubywa nam członków. Ale można to zjawisko tłumaczyć również i tym faktem, że zmniejsza się liczba, zwłaszcza w tych kołach czy w oddziałach, które ograniczają swoją działalność. My na przykład w okręgu warszawskim stwierdzamy, że najwięcej ubyło członków w tych oddziałach rejonowych, które zajmowały się rozdysponowaniem żywności. I kiedy skończyła się ta żywność, którą pozyskiwaliśmy z Banku Żywności i nie podjęto innej lub nie prowadzono innej działalności, te koła czy oddziały rejonowe stały się bezradne wobec rzeczywistości wymagającej zaspokajania oczekiwań członków. Państwo y, odstąpiliście od pozyskiwania artykułów żywnościowych, tak jak niemal w całym naszym związku.
Bo ustalenia, jakie przyjęło Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej, które opro-, oprotestowaliśmy, a które ustaliło limity dochodów na członka rodziny czy na jedną osobę w tej rodzinie, faktycznie przekreślają możliwość zajmowania się artyk-, rozdysponowaniem, pozyskiwaniem i rozdysponowaniem artykułów żywnościowych, do tego w warunkach, gdy nie uwzględniono także naszych postulatów związkowych co do pokrywania przez Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej czy przez, y, y, ośrodki pomocy społecznej kosztów związanych z transportem artykułów żywnościowych. Mamy taką obecnie sytuację, że zapełnione są magazyny Banku Żywności i nie rozprowadza się tych artykułów żywnościowych, które, jak Państwo wiecie, mają często kilkudniowe czy kilkutygodniowe terminy swojej ważności. Zwróciliśmy się pisemnie do ministra pracy i polityki społecznej, alarmując o tym niekorzystnym zjawisku, ale jak Państwo wiedzą doskonale, in, in vitro jest ważniejsze aniżeli sprawy emerytów i tej żywności, która do najbiedniejszych powinna, powinna trafić.
Teraz konstytucja.
Ale dalej nie ma programu dla emerytów.
Myślę, proszę Państwa, że, e, że istnieje konieczność
No.
Nie wszystko naraz. Nie wszystko naraz.
dyskusji, ogólnopolskiej dyskusji w środowisku emeryckim nad strategią naszej przyszłości i dalszego działania naszego związku, zwłaszcza w obecnej rzeczywistości. Chcemy w naszym okręgu w styczniu, zapraszając również przedstawicieli tutejszego zarządu oddziału rejonowego, odbyć dyskusję z tymi osobami, które mogą nam wiele w tej dyskusji pomóc, by wspólnie zastanowić się nad sprawą, jakie podjąć, jakie ustalić i realizować najważniejsze kierunki naszej przyszłej działalności, by z jednej strony zatrzymać ubytek członków, skuteczniej przeciwstawiać się raptownemu i postępującemu spadkowi aktywności społecznej, która jest odczuwalna także i wśród państwa, w państwa działalności, kiedy tak trudno pozyskiwać tych, którzy byliby społecznikami czy wolontariuszami.
A także co uczynić, by można było opierać naszą działalność nie tylko na składkach członkowskich, bo to jest ograniczenie naszej działalności, ale w pozyskiwaniu środków chociażby na takich zasadach, jak po-, pozyskują inne organizacje, nie zawsze służące seniorom w poprawie ich sytuacji materialnej czy, czy, żyć-, czy sytuacji życiowej. Wspominam, że tak trudno jest prowadzić naszą działalność, a obawiam się, panie przewodniczący, że zwłaszcza w obecnej rzeczywistości, z którą stykają się również i emeryci. Dlaczego o tych sprawach mówię? Bo śledząc razem z państwem wiece i całą dyskusję przedwyborczą, to chyba państwo się ze mną zgodzą, że zwycięzcy obecnych wyborów nic nie mówili o sprawach emeryckich. Dyskusja cały czas dotyczyła innych spraw poza sferą ubóstwa, wykluczenia społecznego i formą popracy sytuacji życiowej. Czy można zatem spodziewać się, że przyjęty będzie kierunek działalności obecny, ułatwiający nam działalność?
Można.
Właśnie, ja spotykam się, wie pan, już i z taką sytuacją w niektórych dzielnicach Warszawy, gdzie mamy swoje oddziały rejonowe, że jak słyszę zły budżet i ograniczone środki, które są w budżecie, i rujnacja finansów, jaką obecna ekipa zastała, będą ograniczać lub wykluczać pomoc finansową dla organizacji pozarządowych, co może dotknąć także i naszą związkową organizację. A w warunkach, w których prowadzicie wy Państwo swoją działalność i opieracie ją w roku dwa tysiące szesnastym wyłącznie w oparciu o środki własne, bo nie przewidujecie w preliminarzu żadnych zewnętrznych środków, które udałoby się pozyskać, nie ma zatem diet, nie ma subwencji, to ta sytuacja może być także trudniejsza i z tego względu, że w preliminarzu budżetowym państwa oddziału na rok dwa tysiące szesnasty przewiduje się o blisko trzy tysiące mniejsze wpływy z tytułu składek członkowskich niż osiągnięte w roku dwa tysiące piętnastym.
Może to przesuwać się na pewne ograniczone formy działalności, którą Państwu udało się tak skutecznie prowadzić w bieżącym roku. Także, proszę Państwa, trzeba zakładać, że znacząco zmniejszą się, przypuszczam, że i w Państwa oddziale, te wpływy, które mieliśmy z tytułu wydawania zaświadczeń na ulgowe przejazdy P K P. Jak wiecie Państwo, P K P wyszło z nową inicjatywą zniżek trzydziestoprocentowych dla wszystkich seniorów, a zatem nie potrzeba uzyskiwać w naszych oddziałach żadnych zaświadczeń, bo to tylko różnica w tej chwili jest pięć procent w uldze, jaką otrzymuje się przychodząc po zaświadczenia do nas i płacąc jeszcze dziesięć złotych, jeśli nie jest się członkiem, kiedy kupując za trzydzieści procent zniżki w każdej kasie kolejowej zniżkę za przejazdy kolejowe. My, my w oddziale okręgowym już obserwujemy spadek wpływów z tego, z tego tytułu, bo mniej osób przychodzi do nas, by ubiegać się o te zaświadczenia, które otrzymywano w latach poprzednich. Chcę jak gdyby zachęcić Państwa do praktyki, która jest stosowana w innych oddziałach rejonowych w czasie zebrań, w którym składa się sprawozdania finansowe, a także w naszym oddziale okręgowym. Przepraszam, ale przytaczanie procentów i liczb, które Państwa w ogóle nie słuchają albo zapominają o tym, co płynie z ust referujących, należałoby chyba zamienić na informację dla Państwa na tyle bardziej przyswajalną i skuteczną, gdyby można usłyszeć informację, czym różni się na przykład plan roku dwa tysiące szesnastego od realizacji planu dwa tysiące piętnastego. Co w tym planie jest dobre, co złe, co pogarsza, co poprawia sytuację finansową. Wydaje mi się, że również dobrze, żeby Państwo zechcieli skorzystać i z tej uwagi, zwłaszcza ci, którzy referują tą działalność, czy piszą o tej działalności, by nie ograniczali się Opisując realizację preliminarza budżetowego, czy też plan budżetowy roku następnego, do przytaczania liczb i wskaźników, które związane są z danymi finansowymi opracowanymi na, na dany okres. Raczej potrzebne są chyba i dla państwa, i, a zwłaszcza dla zarządu, informacje, które mówiłyby o tym i komentowały po-, poszczególne zjawiska finansowe, które występują, i adresowały do prezydium czy do zarządu swoje uwagi czy postulaty dotyczące tego, co w tych dokumentach się, e, z-, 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 znajduje. Dobrze byłoby, gdyby ci, którzy pracują nad dokumentacją finansową, wskazywali zarządowi i jego prezydium te sfery działalności, które wiążą się z finansami, a które równocześnie mówią o jakichś pozytywnych czy niepokojących zjawiskach w sferze finansów, a nie tylko ograniczali się do rejestru tych, tych zdarzeń. Będziemy chcieli, jak mówiłem wcześniej, poprosić także przedstawicieli tutejszego zarządu rejonowego, bo uwzględniamy Państwa rezultaty pracy, na tą panelową dyskusję dotyczącą strategii działania naszej organizacji. Uznajemy, że istnieje taka potrzeba, by wspólnie z doświadczonymi związkowcami zastanowić się, jakie przyjąć w naszej działalności najważniejsze kierunki działania, a zwłaszcza by upowszechnić dobre praktyki, które służą wzrostowi liczby członków i naszej aktywności związkowej. W przyszłym tygodniu będą do odebrania nowe statuty naszej organizacji. Rozdzielnik przewiduje, że bezpłatne egzemplarze będą przekazane przez oddział rejonowy do wszystkich zarządów kół po jednym egzemplarzu, a oddział rejonowy otrzyma dwa bezpłatne egzemplarze, jeden dla zarządu oddziału rejonowego, drugi egzemplarz dla jego rejonowej komisji wybor-, rewizyjnej. Ale istnieje potrzeba. Takie były sugestie i państwa, ze strony państwa, jak pamiętam, na rejonowym zjeździe delegatów, Szybkiego przeredagowania i to chyba w sposób zasadniczy instrukcji organizacyjnej. Ta instrukcja wydana była w dwa tysiące szóstym roku, piątym roku, czyli ona ma już też jubileusz <laughs> dziesięć lat.
Piątym. Tak. Dziesięć.
Ona stała się nieaktualna, a wiele zapisów jest tam bardzo sformu-, sformulizowanych, zupełnie zbędnych, zupełnie niepotrzebnych, ograniczających swobodę w działalności oddziałów rejonowych. I, i będzie przez zarząd główny powołany zespół, który będzie zajmował się na nowo napisaniem instrukcji organizacyjnej, zwłaszcza jego części odnoszącej się do funduszu związku i działalności Z K P, ale chciałbym, żeby w pracach tego zespołu, panie przewodniczący, również mogli uczestniczyć przedstawiciele tutejszego zarządu oddziału rejonowego, bo chcielibyśmy w tym zespole mieć te osoby, które zajmują się tą problematyką w codziennej związkowej pracy i mogą wiele nam wnieść, by można było tą instrukcję tak napisać, jak oczekują to nasze oddziały rejonowe i koła. Mówimy o jubileuszu stulecia przyłączenia Warszawy do Targówka, tak? Czy odwrotnie?
Dokładnie tak.
Dokładnie, dokładnie.
Dokładnie tak. Bo tu się zaczęła Warszawa.
Nowe
Ale, ale czeka nas także jubileusz.
Już teraz pan prezes przeszedł do historii.
Ale, ale czeka nas także wspólna wielka impreza, nad którą już podjęliśmy pracę. Jubileusz w roku dwa tysiące szesnastym pięćdziesięciolecia działalności naszego związku. To ma być impreza zrobiona z ogromnym rozmachem.
Pięćdziesiąta, tak?
Jestem jak najbardziej za zespole, który wystąpił z taką inicjatywą, bo jeżeli my obchodzimy jubileusze w naszych kołach, w oddziałach rejonowych, czasami jubileusze kilku czy kilkunastoletnie tylko, to zróbmy jubileusz, tak twierdzimy, który reprezentowałby dorobek naszej or-, organizacji. Ogromne przedsięwzięcie, tak jak tutaj słyszę stulecie i jakżeż bogaty program, a nasz program związkowy, panie wiceprzewodniczący tego zespołu, musi być lepszy aniżeli ten program.
Ale, ale czeka nas i tego rodzaju impreza, która będzie podsumowaniem naszej pięćdziesięcioletniej działalności i tego ogromnego dorobku naszego związku, którym także i Państwo macie swój niepodważalny udział. Ja, ja muszę podziękować Państwu za mm, dzisiejsze zebranie, za swoją obecność na tym zebraniu, za tą możliwość podzielenia się tymi uwagami, które Państwu przekazuję, pozostając w przekonaniu, że nadal będziecie Państwo dobrze realizować swoje zadania i być tak jak do tej pory przykładem działalności dla innych naszych oddziałów rejonowych. Ta troszkę osłabiona aktywność, o której pan prezes wspomniał, mówiąc, że są cztery problemy, o których pan, które pan podjął, a wymienił pan tylko jeden, to jest to, to Centrum Aktywności Seniorów, piękna impreza, która towarzyszyła otwarciu tego lokalu i jego planom, które są, jak rozumiem, realizowane z pewnymi trudnościami. Ale jak pani najlepiej wie, początek jest zawsze pełen entuzjazmu i, pełen, i wspólnych planów, a z realizacją jest zwykle, a z realizacją jest zwykle, zwykle nie zawsze tak, jak przewidywaliśmy.
Najpierw to później rozwój, tak?
Ale mam przekonanie, że i w tym zakresie Państwo poradzą sobie, tak jak i do tej pory, ze wszystkimi sprawami, które, które są istotne. Dodam jeszcze, że w dniu, we wtorek odbywamy posiedzenie Prezydium Zarządu Oddziału Okręgowego. Przygotowaliśmy materiały także i w części finansowej i do złożonego prelimina, preliminarza roku dwa tysiące szesnastego z Targówka nie będziemy wnosić uwag, oby on był tylko zrealizo- zrealizowany, a składki członkowskie zrealizowane nie w sześćdziesięciu sześciu procentach, tylko w stu sześciu procentach. Dziękuję Państwu za osobiście udział, bo, no bo tak się składa w składzie naszym, naszym osobowym. Dodam tylko, że ja się cieszę, że oddziały rejonowe czy koła pamiętają o nas, kierują zaproszenia, ale w tym czasie przedświątecznym, który w części kół i oddziałów zaczyna się już od, od środy, To mamy po trzy imprezy opłatkowe w ciągu jednego dnia.
Drogą losowania należy wybierać.
Jak było, jak chcę Państwu, to taka moje, moja osobista tylko refleksja, jak, jak były święta wielkanocne, to po kilkunastu spotkaniach wielkanocnych byłem uczulony na jajka.